Cześć, z tej strony Magda Szczepańska ze Szkoły Języka Norweskiego Trolltunga. Witam Was w kolejnym odcinku naszej małej miniserii dotyczącej czasowników, popularnych czasowników w języku norweskim. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzednich odcinków, to teraz Was do tego zachęcam, a jeżeli jesteście gotowi, to zapraszam do poznania kolejnych dziesięciu. Å levere, dostarczyć, ale też zaprowadzić, odprowadzić na przykład dziecko do przedszkola. Å levere, leverer, leverte, har levert. Han leverte sin oppsigelse. On dostarczył swoje wypowiedzenie. Kan du levere Hanne i barnehagen i dag? Czy możesz dziś zaprowadzić Hannę do przedszkola? Å hente, odebrać. Å hente, henter, hentet, har hentet. Jeg pleier å hente posten på fredager. Zazwyczaj odbieram pocztę w piątki. Har du hentet bestillingen? Czy odebrałeś zamówienie? Å studere, studiować. Å studere, studerer, studerte, har studert. Hva studerer du? Co studiujesz? Mora mi studerte medisin. Moja mama studiowała medycynę. Å fortelle, opowiadać, powiedzieć. Å fortelle, forteller, fortalte, har fortalt. Kan jeg fortelle deg noe? Czy mogę ci coś powiedzieć? Han fortalte ikke sannheten. On nie powiedział prawdy. Å bestille, zamówić, zarezerwować. Å bestille, bestiller, bestilte, har bestilt. Jeg ønsker å bestille time hos tannlegen. Chciałabym zarezerwować wizytę u dentysty. Jeg bestilte en bok fra Norge. Zamówiłam książkę z Norwegii. Å ringe, dzwonić. Å ringe, ringer, ringte, har ringt. Kan du ringe igjen senere? Czy możesz zadzwonić ponownie później? Vil du at jeg skal ringe etter en ambulanse? Chcesz, żebym zadzwoniła po karetkę? Ambulans?
Å sende, wysłać. Å sende, sender, sendte, har sendt. Ikke glem å sende brevet. Nie zapomnij wysłać listu. Har du allerede sendt denne e-posten? Czy wysłałeś już tego e-maila? Å finne, znaleźć. Å finne, finner, fant, har funnet. Kan du ikke finne det du leter etter? Nie możesz znaleźć tego, czego szukasz? Jeg fant ikke bilnøklene mine, så jeg tok bussen til jobben. Nie znalazłam kluczyków do samochodu, więc pojechałam autobusem do pracy. A na sam koniec jeszcze dwa bardzo ważne czasowniki, które czasami sprawiają nam pewien problem, ponieważ tłumaczymy je w taki sam sposób. Å gjøre oraz å lage. Jedno i drugie będzie oznaczało robić, ale kiedy będziemy używać gjøre, a kiedy lage, za chwilę się dowiecie. Å gjøre, robić, jak angielskie to do. Inaczej mówiąc, wykonywać jakąś czynność, najczęściej bez fizycznego, namacalnego efektu. A także gdy mówimy o czynnościach ogólnych, nieokreślonych. Å gjøre, gjør, gjorde, har gjort. Hva gjør du? Co robisz? Jak angielskie what are you doing? Har du lyst til å høre hva jeg gjorde i fjor sommer? Masz ochotę posłuchać, co robiłam latem zeszłego roku? Å lage, robić, ale jak angielskie to make. Używamy głównie w przypadku czynności twórczych, których efektem jest jakiś namacalny produkt. Å lage, lager, laget, har laget. Hva lager du? Co robisz? Tworzysz? Jak angielskie what are you making? Hun har laget middag i hele ettermiddag. Ona robiła obiad całe popołudnie. To już wszystko, co na dzisiaj przygotowałam. Dajcie znać w komentarzu, czy nauczyliście się czegoś nowego, albo jeżeli macie ochotę, stwórzcie zdania z czasownikami, które dzisiaj zostały wymienione w filmie. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny za tydzień. Cześć!